Jest mroźny wigilijny wieczór. Wszyscy w pośpiechu dokonują ostatnich przygotowań w związku ze zbliżającymi się świętami.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Room is ready, records play, all the old songs love to hear. All I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Snow is falling all around. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone.
Tej nocy samolubny skąpiec Ebenezer Scrooge dostaje ostatnią szansę, by zmierzyć się ze swoją przeszłością i zmienić przyszłość.
Co robisz? Bierz się do pracy, nie płacę ci za lenistwo. Ale panie Scrooge, chciałem tylko dołożyć do kominka. Ani mi się waż, nie przyszedłeś tutaj się wygrzewać, tylko pracować. Potrącę ci za to z pensji.
Tymczasem dzieci Boba próbują zarobić dodatkowe pieniądze poprzez śpiewanie kolęd na ulicy.
Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. A mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Mi cuatrico voy cantando, mi burrito va trotando. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuk, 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 tuki, tuk, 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 ta. Apúrate mi burrito, que ya vamos a llegar. Tuk, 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 tuki, tuk, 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 tu. Apúrate mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero y camino de Belén. Con mi burrito sabanero y camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. Panie Scrooge, jest już po 18. Przypominam się o swoje wynagrodzenie. Tak, o tym jednym zawsze pamiętasz. To będzie 5, 10, 15, 10 szylingów. Ale miałam dostać 15. Mówiłem, że potrącę ci za zmarnowane drewno. Ale panie Scrooge, ja mam rodzinę do utrzymania, chore dziecko. Nie mogę brać odpowiedzialności za całą twoją rodzinę.
Jak wy to tam mówicie, wesołych świąt.
Tata!
Tata! Wesołych świąt, kochani, jak wam minął dzień?
Udało nam się zebrać tylko 5 szylingów.
Wspaniale, wasze 5 plus moje 10, to razem mamy aż 15 szylingów, a to pozwoli nam na przygotowanie wspaniałych świąt.
Tato, z tym jest gorzej.
Spokojnie, synku, oddychaj powoli. Wracajmy prędko do domu. Musimy ubrać przecież jeszcze choinkę.
Tak!
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejdź.
Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Jak długo zechcesz z nami pozostań, niech pachnie tobą domowy kąt. Wieszając jabłka na twych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt.
Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Dręczą mnie te wspomnienia, od nich wieje chłód. Utraciłem prawie wszystko, serce skuwa lód. Czemu mam się niby cieszyć? Czemu mam mieć radość w sobie? Powiedz, powiedz. Mroźna zima i cierpienie
Takie święta znam. Z życzeniami nie przychodźcie. Chcę dziś zostać sam. Może jakiś skromny datek na świąteczny fundusz dla ubogich? A pozwolenie macie, żeby tu kwestować?
My nie wiedzieliśmy, trzeba mieć.
To już wiecie, zacznijcie pakować manatki albo wezmę policję. Wsadzą was za kratki, a ja będę miał święty spokój. Żegnam, drodzy państwo. O, dzień dobry. Dzisiaj jest ostatni dzień na spłatę pańskich długów.
Panie Scrooge, przysięgam, miałem pieniądze jeszcze przedwczoraj, ale moja mama zachorowała, musiałem wezwać lekarza.
Doprawdy urzekła mnie twoja historia.
Na pewno za jakiś czas uda mi się zebrać pieniądze. Proszę mnie zrozumieć, są święta.
Święta? Poważnie? Jakoś mi to umknęło. To zmienia postać rzeczy. No dobrze, to skoro idą święta, to dostaje pan 2 dodatkowe dni na spłatę. Za to jakże przykrą niedogodność, to razem wyjdzie 25 funtów.
Czyli musiałbym oddać 50? Dwa razy więcej.
Wesołych świąt!
Scrooge wrócił do swojego pustego biura. Był zmęczony i zły. Denerwowała go ta wesoła atmosfera wokół. Nie wiedział jeszcze, że noc przyniesie mu niespodziankę.
Ebenezerze! Jakub Marley, niemożliwe! Co ty tu robisz? Słuchaj uważnie, Scrooge. Spójrz na te ciężkie kajdany. Wykuwałem je za życia, metr po metrze, aż dorównały mojej chciwości. Za karę w zaświatach dźwigać je będę na wieki, tak jak ty swoje. Moje? Tak, twoje, lecz wciąż możesz odmienić swój los. Nim noc przeminie, trzej goście złożą ci wizytę. Wysłuchaj ich uważnie, ucz się od nich. Nie jest jeszcze dla ciebie za późno. Jakub Marley to na pewno był tylko sen. Co za dzień!
Kim lub czym jesteś?
Jestem duchem przyszłych świąt. Pokażę ci, jak twoje święta wyglądały dawniej.
Czy ja oszalałem? Przecież moje sny nigdy nie są tak obłędne.
Chodź ze mną, Scrooge.
Duch pokazał Scrooge'owi jego młodość, kiedy był radosnym chłopcem. Przypomniał mu również jego pierwszą miłość, którą stracił przez swoją chciwość.
They say happiness is a thing you can't see, a thing you can't touch. I disagree. Happiness is the folly of fools. Pity poor me, one of those fools. Happiness is standing beside me. I can see him, he can see me. Happiness is whatever you want it to be. Happiness is a high hill. Will I find it? Yes, I will. Happiness is a tall tree. Can I climb it? Wait and see.
Bel, jesteś dla mnie najważniejsza.
Ebenezerze, zmieniłeś się. Pieniądze stały się dla ciebie ważniejsze niż miłość.
Nie, Bel, to nieprawda.
Nie mogę z tobą być. Żegnaj.
Nie, nie mogę tego znieść.
Następny pojawił się duch obecnych świąt.
Dlaczego mnie tak męczycie? Odejdź, nie mam siły na to patrzeć.
Przybywam, aby pokazać ci, co dzieje się obok twojego samotnego domu.
Nie obchodzi mnie to.
A jednak powinno.
W żłobie lesie któż powiesie kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. My ze wsiami, z piosneczkami, za wami pośpieszymy. A takiego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy, niechaj wtedy zabrzmi świat wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel niskości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości.
Wesołych świąt, kochani. Dziękuję Bogu za naszą rodzinę.
Cieszę się, że pomimo wszystko jesteśmy razem. Gdyby tylko ten skąpec nie zmniejszył ci pensji, byłoby nas stać na leki dla Timiego. Co za okrutny człowiek, jego serce musi być z lodu.
Ja nie wiedziałem, że Bob ma tak dużo dzieci.
A zapytałeś go kiedyś?
Proszę, powiedz mi, że ten maluch wyzdrowieje.
Jako ostatni pojawił się duch przyszłych świąt. Jego widok był przerażający.
Szanowni Państwo, mam wspaniałą nowinę. Dziś nad ranem odszedł Ebenezer Scrooge. O, tak nie zamierzam żałować tego okrutnego człowieka.
To koniec naszych długów. Wreszcie odetchniemy od tego chytrusa.
Czasy były ciężkie, a większość mieszkańców traktowana była przez Ebenezera z pogardą. Dla wielu z nich odejście Scrooge'a równało się z umorzeniem długów zaciągniętych na niesprawiedliwie wysoki procent.
Oni wszyscy się tak cieszą z mojego odejścia, muszą mnie nienawidzić. O nie, ja nie chcę tak skończyć. Obiecuję się zmienić. Proszę, dajcie mi jeszcze jedną szansę.
Scrooge obudził się z nową nadzieją i radością w sercu. Był gotów zmienić swoje życie.
Wesołych świąt wszystkim!
A temu co się stało?
Dzień dobry, Bob. Mam dla ciebie propozycję. Czy zostaniesz moim wspólnikiem? Oczywiście, panie Scrooge. Nawet pan nie wie, jak bardzo się cieszę. Kochane dzieci, mam dla was zadanie. Przekażcie proszę te listy do odbiorców. Dziś wszystkim umarzę długi. To cóż!
Scrooge odważył się zmienić swoje życie. Jego serce wypełniło się miłością, a on sam stał się dobrym i radosnym człowiekiem.
Coraz bliżej święta, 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 coraz bliżej nas. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach. Cały świat się nagle zmienia. Domy tulą się do gwiazd. Dookoła od aniołów biało jest. I w dziecięcych oczach śni świąteczny blask. Świąteczne dni magiczna jest miłości moc. Cudowną noc zatrzyma Się i siebie patrz. Najmniejszy dar ukryty w sercu masz. Już czas, z nieba znak, pierwszy wiatr cudowny blask. To idą święta, radość dzielenia. Biała magia między nami rozpaliła pragnień żar. Światła marzeń niech rozświetlą drogi nam, byśmy mogli iść za nimi cały rok. Świąteczne dni magiczna jest miłości moc. Gdy wielki ludzi wokół nas, cudowna noc zaczyna się i siebie patrz. Największy dar ukryty w sercu masz. Na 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 na. Najlepsze prezenty ukryte są serca.